Dzisiaj przedstawimy Wam zestawienie pięciu gwiazd, które mają na swoim koncie najwięcej rozbieranych scen. Gotowi?
Plotkarnia.
Na miejscu piątym z liczbą dwudziestu dwóch scen znalazła się Anna Dymna. Aktorka, która swego czasu powodowała, że mężczyźni tracili przy niej pewność siebie i nie mogli wykrztusić ani słowa. Podziwiamy ją, bo jako jedna z niewielu artystek swoją sławę wykorzystała do naprawdę szczytnego celu. Założyła fundację Mimo Wszystko, która pomaga chorym i niepełnosprawnym osobom w całej Polsce.
Plotkarnia.
Miejsce czwarte z wynikiem dwudziestu czterech scen zajmuje Joanna Pacuła, czyli aktorka, której udało się zrobić umiarkowaną karierę na zachodzie. Joanna przez pewien czas była związana z Romanem Polańskim, który wspierał ją w karierze modelki. Efektem wspólnych działań było dwukrotne pojawienie się Anny na okładce Vogue. Aktorka, mimo iż odrzucała rolę w takich filmach jak Nagi Instynkt i dziewięć i pół tygodnia, w dziewięćdziesiątym roku znalazła się na liście pięćdziesięciu najpiękniejszych ludzi na świecie.
Plotkarnia.
Ta pani gościła już u nas w programie. Katarzyna Figura może się poszczycić aż dwudziestoma ośmioma scenami. Wspominaliśmy już, że w latach osiemdziesiątych jej piersi były najsławniejsze w całej Polsce. Nie dziwi zatem, że gwiazda trzykrotnie pozowała dla Playboya. Wielkim atutem figury jest nie tylko jej biust, ale także biegła znajomość języków angielskiego, francuskiego i rosyjskiego. Mogliśmy ją podziwiać w filmach czechosłowackich, hiszpańskich, włoskich, francuskich oraz amerykańskich.
Plotkarnia.
Nikt by się nie spodziewał, że Ewa Gawryluk ma na swoim koncie aż trzydzieści jeden rozbieranych scen. Aktorka debiutowała na teatralnych deskach w dziewięćdziesiątym drugim roku. Mimo że zagrała w wielu produkcjach, jest kojarzona przede wszystkim z roli w serialu Na Wspólnej. Nawet jeśli bardzo byśmy chcieli, ciężko byłoby powiedzieć coś pikantnego na temat jej życia prywatnego. Ewa jest żoną aktora Waldemara Błaszczyka, z którym ma córkę Marysię. Aktorka stroni od skandali i raczej nie znajdziemy jej w tabloidach czy plotkarskich serwisach.
Plotkarnia.
Grażyna Szapołowska to nasz numer jeden. Aktorka nago pokazała się aż trzydzieści jeden razy. Debiutowała w siedemdziesiątym drugim roku na scenie Teatru Dolnośląskiego. Gwiazda już w czasie studiów grywała role serialowe. Pojawiała się zarówno w ambitnych produkcjach takich jak Dekalog Kieślowskiego, superprodukcjach jak Pan Tadeusz oraz typowo komercyjnych rzeczach takich jak Bulionerzy. Już w latach osiemdziesiątych zapracowała na miano jednej z najseksowniejszych polskich aktorek. W dwa tysiące ósmym roku mogliśmy zobaczyć ją w trzeciej edycji programu Jak oni śpiewają.
Plotkarnia.
Która z gwiazd waszym zdaniem również zasługuje na miejsce w naszym zestawieniu? Forum na dole już na was czeka, a ja przypomnę adres, na który możecie przysłać kolejne pomysły na plotkarnię. Plotkarnia małpa W P T V. Cześć!